Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym Info Tygodnia, naszym programie informacyjno-publicystycznym w telewizji Solec. W tym tygodniu działo się bardzo dużo ciekawych inicjatyw i rzeczy, o których Wam na pewno opowiemy. A w dzisiejszym wydaniu zobaczymy, jak wyglądał pierwszy pchli targ w Solcu. Spotkanie soleckich władz z wiceministrą pracy, rodziny i polityki społecznej. Eee, For Move, czyli spot strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej w Solcu, narodowe czytanie, zaproszenie na zakończenie wakacji oraz pełny materiał z piętnastego sierpnia już na naszym kanale. Zapraszam. Szanowni Państwo, zaczynamy od pierwszego pchlego targu w Solcu Kujawskim. Ostatniej niedzieli mieliśmy przyjemność być na pierwszym właśnie pchlim targu, gdzie z inicjatywy pana burmistrza Adama Michalaka przyszliśmy, przybyliśmy, zobaczyliśmy, jak ludzie wystawili swoje przedmioty oraz przyszli kupować tak zwane przedmioty z duszą. Zobaczcie Państwo sami i posłuchajcie ludzi, którzy się wystawili oraz tych, którzy co nieco przyszli kupić.
Witam Państwa serdecznie na pierwszym Pchlim Targu w Solcu Kujawskim. Jesteśmy tu od wczesnych godzin porannych. Będziemy do godziny piętnastej. Jak widać, wystawców nie brakuje. Kolejne takie wydarzenie to pierwszego września i piętnastego września, potem dwa kolejne w październiku, zawsze pierwsza i trzecia niedziela miesiąca. Zapraszam Państwa serdecznie.
Trochę się tutaj kręci ludzi. E, Fajna inicjatywa, bo każdemu zawsze, myślę, zalegają jakieś rzeczy w domu, czy gdzieś w garażu, czy po piwnicach, żeby e, wystawić. I się kręcą, trochę tu też coś sprzedaję, e, trochę osób kupuje, też sprzedałam jakiś taki e, rowerek, trochę książek, dużo dzieci zabawki jakieś sprzedaje.
Mhm. A czy zadowolona jesteś z dzisiejszego utargu?
E, Myślę, że tak. Na początku tak y, nic się nie ruszało, ale potem parę klientów przyszło. Jak się tak sprzeda parę rzeczy, to już jest taka motywacja dalszego siedzenia.
No, z wnukiem dzisiaj przyjechaliśmy właśnie na ten, jak to mówią, pchli targ, tak?
Oglądam.
Czy... I patrzymy, co tu ciekawego. Nieraz coś starszego się podoba, czy potrzebne gdzieś na ścianę.
y, kupić.
I tak, y, ogólnie jestem wielką fanką tej inicjatywy. Sama planuję na następny, w następnym terminie tutaj przyjść i wystawić swoje rzeczy, a zakupiłam taki śliczny zestaw pieprzniczki i solniczki w kształcie słoników z porcelany. To była miłość od pierwszego wejrzenia. No i jestem bogatsza o właśnie takie cudo. Także świetna inicjatywa. Mam nadzieję, że od września, czyli już po sezonie wakacyjnym, więcej ludzi tutaj przyjedzie, bo jest to naprawdę fajna sprawa i możemy dać drugie życie cudownym przedmiotom.
Dzisiaj sprzedajemy rękodzieło wykonane przeze mnie na szydełku. E, Głównie tutaj kwiaty i jakieś mniejsze dodatki.
Jakieś mniejsze dodatki. Jeżeli to jest rękodzieło, jak rozumiem, robiłaś je sama.
Tak.
Ile czasu ci zajęło, żeby przygotować swoje stanowisko dzisiaj?
E, To zależy, bo część jest jeszcze jakichś zaległych przedmiotów, ale mniej więcej robię wszystko od stycznia.
Od stycznia. I powiedz, co to jest za, za sztuka? To jest szydełko, czy to jest... Na czym to robisz?
Na szydełku.
Na szydełku. Y, lubisz spędzać w ten sposób czas?
Tak.
Jesteś, z tego co wiedziałem, pierwszą osobą, która ma możliwość płatności Blik. Sama na to wpadłaś, czy to już jest taki już twój starszy pomysł?
E, No, byłam ostatnio na targu rękodzieła i tam właśnie większość osób miała taką możliwość płatności i była ona bardzo wygodna.
Oczywiście jest bardzo wygodna, ponieważ dzisiaj coraz mniej gotówki się nosi. A powiedz, ile zajmuje zrobienie, ile czasu zajmuje zrobienie takiego pięknego kwiatka?
Y, Wykonanie takiego kwiata bardzo zależy, bo na przykład y, samego tego fioletowego kwiata głowy tej godzina, a na przykład takiego około piętnastu minut. Y, Tyle, że owijanie już na przykład łodygi jest w tym dużo trudniejsze niż w tym, bo jest y, cieńsze.
We wtorek, dwudziestego sierpnia, w Kujawsko-Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim w Bydgoszczy odbyło się ważne spotkanie, w którym uczestniczyli samorządowcy i przedsiębiorcy. W wydarzeniu brał udział wiceministra Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej Aleksandra Gajewska oraz wojewoda Michał Sztybel. Dyskutowano o kluczowych kwestiach związanych z polityką rodzinną. Naszą gminę reprezentowali burmistrz Solca Kujawskiego Adam Michalak oraz Katarzyna Małecka, kierownik referatu edukacji. Szczególną uwagę poświęcono tematom takim jak tworzenie nowych miejsc opieki dla dzieci do lat trzech oraz pozyskiwanie środków z programów wspierających rozwój najmłodszych, takich jak Aktywny Maluch. To spotkanie było okazją do wymiany doświadczeń i omówienia działań, które mają na celu wspieranie rodzin oraz zapewnienie jak najlepszej opieki dla najmłodszych mieszkańców naszego regionu.
siedemnastego sierpnia w Przyłubiu na strzelnicy Bractwa Kurkowego odbył się piknik strzelecki. Jak co roku impreza zorganizowana przez Bractwo Kurkowe w okolicy Święta Wojska Polskiego zebrała bardzo dużą rzeszę ciekawych ludzi tego właśnie, tego właśnie sportu, strzelectwa, gdzie i najmłodsi, i najstarsi mogli strzelać do tarczy i spróbować swoich możliwości. Zobaczcie, drodzy Państwo, jak to wyglądało tam na miejscu.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Razem we współpracy z Bractwem Kurkowym na czwartym turnieju pikniku strzeleckim. Do dyspozycji mają Państwo dmuchańca, grochóweczka, na co zapraszamy. No i oczywiście zapraszamy do konkurencji strzeleckich. Nad bezpieczeństwem panowie będą czuwać. Życzę miłej zabawy.
Drodzy Państwo, teraz ze strzelnicy przenosimy się do remizy strażackiej. Otóż nasi strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Solcu Kujawskim wzięli udział w konkursie organizowanym przez Four Move, a dokładnie nazywa się to Four Move Challenge, czyli taki konkurs, gdzie strażacy ogólnie z różnych straży pożarnych państwowych czy ochotniczych mieli na celu pokazać, jak bardzo ważne jest nawodnienie. Nasza telewizja oczywiście pomogła naszym strażakom zrealizować klip, spot reklamowy. Zobaczcie Państwo, jak on wygląda, ale tuż po obejrzeniu tego spotu zagłosujcie na naszą Ochotniczą Straż Pożarną. Obejrzyjcie klip, a zaraz powiem o tym więcej.
Jeżeli jest akcja, musimy dać z siebie wszystko. Dlatego dzisiejsze ćwiczenia full, sto procent. Nie ma to tamto, to nie ma, to nie jest czas, żeby odpoczywać, trzeba robić. Przyjdzie czas na odpoczynek, będziemy odpoczywać. Zrozumiano? Tak jest!
Trzymaj formułkę, ono postawi cię na nogi. Pamiętajcie, odpowiednie nawodnienie to nasza siła. Razem możemy więcej.
Nawodnieni jesteśmy lepsi, szybsi i bardziej skuteczni. Pamiętaj, każda kropla ma znaczenie. Dbaj o swoje nawodnienie, bo to nie tylko kwestia zdrowia, ale też gotowości do działania. For Move. Twoje źródło energii w każdej akcji. Tak, drodzy Państwo, prezentuje się nasz klip naszych strażaków odnośnie tego, jak bardzo ważne jest nawodnienie napojem For Move, e, ale też ten klip bierze udział w głosowaniu publiczności. Także jeżeli jesteście skłonni i chętni zagłosować na nasze O S P, żeby wygrali główną nagrodę, drodzy Państwo, logujemy się na stronie For Move Challenge, a tam głosujemy na nasz klip numer dwadzieścia trzy. I to tyle. I oglądamy, jak słupki popularności i oglądalności naszego O S P idą w górę. Drodzy widzowie, mamy dla Was wyjątkową propozycję, ponieważ już szóstego września zapraszamy wszystkich miłośników czytania literatury do wspólnego raczenia się Kordianem Juliusza Słowackiego w ramach Narodowego Czytania. Literaturę najlepiej przeżywa się wspólnie, dlatego czekamy na Wasze zgłoszenia w lokalnej bibliotece lub telefonicznie do dwudziestego ósmego sierpnia. To świetna okazja, by spotkać się razem i delektować się pięknem polskiej literatury. Patronat nad wydarzeniem objęła para prezydencka. Szanowni Państwo, czas pędzi nieubłaganie, wakacje już powoli dobiegają końca, a w tym czasie przez to właśnie Soleckie Centrum Kultury zorganizowało zakończenie wakacji. Już jutro, czyli w najbliższą sobotę, na placu Jana Pawła drugiego, na rynku odbędzie się duża impreza. Zobaczcie na film promujący stworzony przez Soleckie Centrum Kultury.
Cześć, tu Łukasz i zespół Niewnęka. Kończy się lato, kończą się wakacje. My Was zapraszamy na koncert w Solcu Kujawskim dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie dziewiętnastej. Zakończenie lata. Unosi się lekko.
Takie nie nachodzą myśli, to obudowa, która tylko błyszczy. Takie nie nachodzą myśli, to obudowa, która i tak się zniszczy. Takie nie nachodzą myśli, to obudowa, która tylko błyszczy. Takie nie nachodzą myśli, to obudowa.
Zanim się z Państwem pożegnam, jeszcze zaproszę, do, aby zostać z naszą telewizją, ponieważ ukazał się już na YouTubie oraz zaraz po wydaniu wiadomości pełen materiał z piętnastego sierpnia, czyli z wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny oraz Święta Wojska Polskiego.
Wojska Polskiego. Strzał armatni.
Kwiaty składają delegacje. Władze samorządowe z burmistrzem Solca Kujawskiego na czele.
Dla Solcu Kujawskim. Kujawskim.
Dziękuję prelegentom.
A to tyle w dzisiejszym wydaniu Infotygodnia. Mam nadzieję, że zostaną Państwo z nami na dłużej. Ja się Państwu bardzo serdecznie kłaniam. Dziękuję serdecznie. Marcin Borkowski. Do zobaczenia.